Nie. No, Norbi!
No, a dzisiaj o nim myślałam.
Są gorące!
Dajcie głośniej!
Głośniej! Kasia, moja Kasia! Moja koleżanka Kasia! Eee, Kasia moja! Eee, Kasia! Kasia moja, moja koleżanka tam jest! To nas, to nas! Ej, moja Kasia tam jest! Kasia! Jakoś dziwnie. Kasia, głośniej!
Dlaczego ja się
Ej, Ej, moja koleżanka!
Jak
U mnie mieszka w Siemianowicach i Sławka!
Wszyscy o tym wiedzą.
Disquirt? Pasek?
Nie weszło.
Pozdrowienia masz od Kasi i od, i od e, oczywiście Kingi. Cześć.
Od Kingi też, Kinga też tam była?
Cześć. Stan. Cześć. Cześć. Sanepid, dzień dobry. Cześć.
Cześć, mogłabyś nie
Cześć, serwus.
Pokazywali, jak tańczymy do waszej muzyki?
Nie. Cześć, siemasz. Cześć, siemano.
Pozdrowienia ode mnie?
Tak. Cześć, serwus, cześć. Cześć, bracie. My chcieliśmy obejrzeć, wiesz... Yy, inspe...
Inspekcja pracy.
Słuchajcie, tak naprawdę jesteśmy z Sanepidu i chcieliśmy, i chcieliśmy sprawdzić, czy wszystko...
Ja mam książeczkę zdrowia.
Wszystkie dziewczyny się myły.
No wiem, wiem,
Jak pan z sanepidu, to już przygotowaliśmy.
Da, dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Naprawdę w porządku.
Dziękuję bardzo.
Norbi, poczęstuj się, nie przygotowaliśmy czegoś, wiesz, takiego wypasionego, ale poczęstuj się fryteczkami, nie?
Ja, ale trzeba, fryteczka. A ja, a do, które, do kiedy będziecie siedzieli tutaj?
Jeszcze raz?
Do kiedy będziecie siedzieli tutaj?
Dwa miesiące.
A wy przepustki macie na kuchnię?
A kto wygra?
No. Widzę.
Poszło. Ty. Ty z Łodzi? Czekaj, ja muszę obejrzeć, jak chciałem obejrzeć tą chałupę, chodźcie, może...
Chodź, ja cię oprowadzę. Chodź, ja cię oprowadzę.
Proszę.
Ho, ho.
Tu jest ta kuchnia?
Tu jest nasz salon, jadalnia. Patrz, jaka mała w sypialni, ten w telewizji wygląda większa. W sypialni, Jezu.
Ale dobrze wam, ale dobrze wam tu się siedzi?
Niedobrze jest.
A, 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 współ, a współżyjecie z, z chłopcami, czy nie?
Nie. Nie, bo, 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 bo oni nie chcą.
Ale, a powiedzcie mi, właśnie, bo mnie to interesuje, ale jak to, jak, jak dajecie radę bez?
Dajemy radę jakoś, no na razie jeszcze dopiero dwa tygodnie, wiesz.
Ja lubię przebywać z takimi sławnymi, czy tam bogatymi ludźmi, bo zresztą dużo się mogę od nich też czasami nauczyć.
Spe, specjalnie dla was. Kto zna refren, śpiewa z nami? A! Nie zaczepiaj mnie, bo...
Bo powiem mamie.
Powiem mamie, powiem mamie, nie zaczepiaj mnie, ta, bo powiem mamie, Powiem mamie, powiem mamie. Układ góralski, bardzo proszę. Jedziesz z nią, jedziesz, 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 jedziesz. Tak to tylko dzisiaj jest. Bo, bo powiem mamie, powiem mamie, powiem mamie, nie zaczepiaj mnie.
Nie, nie, nie,
A, bo powiem mamie, powiem mamie, powiem, co możemy zaśpiewać?
Powiem mamie.
I co jeszcze? Koniec. Dobrze, dziękuję. Dziękujemy.
Opisz swoje pierwsze wrażenia.
Troszkę psychiatryk, delikatny taki. Troszeczkę więzienie w zachodniej części Schwarzwaldu.
Co sądzisz o uczestnikach?
Naprawdę otwarci ludzie, mili, fajni. Zupełnie inni niż w telewizorze. Znaczy te same twarze, ale jakby tacy... Widać, że, widać, że, widać, że długo siedzą tutaj. czternaście dni to jest chyba dość długo dla nich. Bo zobaczyli dwóch kolesi i wujka Norbiego i po prostu jest, jest miło, no.
Która z dziewczyn wpadła ci w oko?
No, góral oczywiście. <laughs> Nie, wszystkie są bardzo ładne. Ja nie znam ich z imion, ale bardzo fajne dziewczyny. A sympatyczna jest ta z tatuażami od Widzewa. Jaj, taka jajcara raczej, co? Nieźle, nieźle. Po prostu ja myślę, że ci ludzie powinni tutaj zostać nie do, do drugiego czerwca, tylko, znaczy do drugiego czerwca być może, ale dwa tysiące czterdziesty. I to by było dopiero coś. <laughs> Byśmy ich odwiedzali. <laughs>
Wielki Brat, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.